Cześć, tu Damian Lewczuk, Akademia C A D cam kropka p l i w tym filmie powiem Ci o nowej wersji FreeCADa, FreeCAD jeden kropka zero R C jeden. R C to skrót od Release Candidate, czyli jest to taka wersja, która pojawia się chwilę przed wypuszczeniem wersji stabilnej. I jak wiesz lub nie, FreeCAD w ostatnich latach bardzo mocno się rozwija i programiści dążą do tego, żeby wypuścić wersję FreeCAD jeden zero, która będzie taką stabilną, pełną wersją oprogramowania, pozbawioną wielu różnych bolączek. I tak też jest z tą wersją. Ta wersja przynosi wiele usprawnień, wiele kwestii zostało poprawionych, co czyni z FreeCADa naprawdę dobre narzędzie. Tak naprawdę FreeCAD od wersji zero osiemnaście zero dziewiętnaście był już dobrym systemem C A D trzy D, a było to już dobrych kilka lat temu i od tamtego czasu zostało wprowadzonych wiele poprawek. I to, co zwraca uwagę w porównaniu do innych wersji, to delikatnie zmieniona strona startowa, jednak jak widzisz, są to zmiany kosmetyczne i tak naprawdę, znając poprzednie wersje FreeCADa, spokojnie odnajdziemy się w tym, co mamy tutaj. I utworzę nową część w module Part Design. Jest to Parametric Part i mamy utworzoną nową część. I jak widzisz, tutaj za dużo zmian nie mamy, ale teraz jak przejdziemy do utworzenia szkicu, utworzymy płaszczyznę szkicu, to w module Sketcher też mamy delikatne zmiany. I pierwsza rzecz, która może rzucić się w oczy, to to, że podczas tworzenia geometrii możemy w locie określać wymiary tej geometrii. I tutaj mogę określić wymiary prostokąta już podczas rysowania tej geometrii. Dodatkowo rysując prostokąt możemy od razu zaznaczyć, że chcemy, aby to był prostokąt z zaokrąglonymi narożami. OK. Lub możemy wybrać opcję Frame i wtedy będzie to tworzone w taki sposób. Możemy utworzyć taki kształt składający się z dwóch linii. Tutaj wyłączę zaokrąglone naroża i wygląda to w taki sposób, że najpierw rysujemy jeden prostokąt, potem rysujemy drugi prostokąt w określonej wartości odsunięcia. Utworzę to z wymiarami, na przykład pierwszy prostokąt utworzę o wymiarach pięćdziesiąt na trzydzieści i drugi prostokąt utworzę o dziesięć milimetrów na stronę większy. Także z jednej strony są to zmiany takie kosmetyczne, a z drugiej strony mogą one znacznie ułatwić i przyspieszyć tworzenie geometrii. Podobnie wygląda sytuacja w przypadku innych geometrii. Możemy też w locie określać wymiary. Jeżeli chodzi o wymiarowanie geometrii, to wymiary są pod tą ikonką, ale domyślnie jest po prostu wybrane polecenie wymiarowania, które samo dobiera rodzaj wymiaru, jaki ma zastosować do danej geometrii.
Ok, zamknę ten szkic. Też usunę tę geometrię, zaznaczam i usuwam cały szkic i teraz przejdę do utworzenia szkicu jeszcze raz i to, co zwróciło moją uwagę, to to, że jak tworzymy model w etapach, dodam tutaj wyciągnięcie, ok, i teraz na tej ściance zechcę utworzyć drugi szkic, to w przypadku tworzenia szkicu ta geometria domyślnie miała taki sam kolor jak kolor bryły. To może wynikać z tego, że używam różnych wersji oprogramowania i pomiędzy tymi wersjami oprogramowania nadpisują się ustawienia i mogło to być spowodowane tym, że zainstalowałem oprogramowanie Onsdel i z tamtego oprogramowania mogły zostać zaczytane ustawienia kolorów. Jednak na początku wprawiało mnie to w zakłopotanie, ponieważ kolor tworzonych geometrii był taki sam jak kolor bryły i tworząc szkic nad bryłą, po prostu tego szkicu nie było widać. I to trzeba było zmienić w preferencjach, w ustawieniach szkicownika, tutaj w zakładce Appearance mamy kolor linii, Creating Line i tutaj był właśnie wybrany taki szary kolor tej linii, po prostu zmieniłem ten kolor na biały, tak żeby po prostu te linie były lepiej widoczne. Teraz usunę ten szkic i na tej ściance utworzę kolejny szkic. Też utworzę tutaj prostokąt. OK, dodam kolejne wyciągnięcie. Na tej ściance utworzę jeszcze jeden szkic, utworzymy okrąg. Na razie nie skupiam się na wymiarach, ponieważ w tym momencie te wymiary nie mają znaczenia. I to, na co warto zwrócić uwagę, to to, że w poprzednich wersjach FreeCADa nie mogliśmy edytować kształtu szkiców z poprzednich operacji. Teraz to zostało usprawnione i możemy wprowadzać zmiany w poprzednich szkicach. Na przykład mogę tutaj edytować szkic pierwszej operacji i te zmiany zostały zastosowane w modelu i model się nie rozjechał, nie został zniszczony i wszystko tutaj działa. I był to problem znany jako T N P i ten problem został już poprawiony i w wersji, która się pojawi, w wersji FreeCAD jeden kropka zero lub w wersjach, które są określane jako Release Candidate, ten problem już nie występuje i możemy edytować szkice, które zostały użyte do poprzednich operacji. We wcześniejszych wersjach mogliśmy edytować szkic w taki sposób, że mogliśmy zmieniać wymiary tego szkicu, a w tej wersji możemy już wprowadzać zmiany w geometrii tego szkicu i model nie będzie się rozjeżdżał, nie będzie tutaj błędów, które powodują uszkodzenie modelu, jeżeli edytujemy szkic.
I to jest jedno z większych usprawnień, które pojawi się w wersji FreeCAD jeden zero i ten problem, problem T N P, czyli Topological Naming Problem, powodował to, że wiele osób rezygnowało z pracy z FreeCADem, rezygnowało z używania FreeCADa i teraz to zostało poprawione, więc myślę, że dla wielu osób FreeCAD może okazać się całkiem ciekawym narzędziem, zwłaszcza że cały czas jest to w pełni darmowy program i możemy swobodnie z tego programu korzystać również w celach komercyjnych. I na dziś to wszystko. To była tylko taka krótka informacja. Chciałem Cię poinformować o tym, że już niedługo pojawi się FreeCAD jeden zero, a jeżeli chcesz skorzystać z wersji FreeCAD jeden R C jeden, czyli z wersji Release Candidate, która jeszcze nie jest oficjalnie dostępna do pobrania, ponieważ stabilną wersją do pobrania jest wersja zero kropka dwadzieścia jeden kropka dwa i aby skorzystać z wersji R C jeden, należy przejść do wersji rozwojowych. Klikamy tutaj Weekly Build i przechodzimy tutaj i pobieramy najnowszą wersję rozwojową i w tym momencie najnowszą wersją rozwojową jest wersja FreeCAD jeden kropka zero R C jeden. Jeżeli korzystasz z Windowsa, to pobierz ten plik i po wypakowaniu archiwum możesz już korzystać z tej wersji. Tej wersji nie trzeba instalować, po prostu pobieramy, rozpakowujemy archiwum, następnie przechodzimy do folderu bin i z folderu bin uruchamiamy plik freecad kropka exe. I na dziś to wszystko. Ja dziękuję Ci za uwagę i zachęcam Cię do subskrybowania tego kanału.